Dnia czwartego marca w Liceum Salezjańskim odbyła się kolejna już w tym roku szkolnym Liga Nauki. Gościem Salezu był Xavier Chantry, pracownik naukowy Instytutu Filologii Romańskiej Uniwersytetu Wrocławskiego, który wygłosił wykład na temat komiksu francuskiego.
Komiks francuski, francusko-belgijski można powiedzieć, jest oparty na wysokim poziomie artystycznym i u nas pojęcie album, nie mówi się już o zeszyt, tylko album komiksowy jest przedmiotem bardzo szanowanym. Bardzo wiele autorów też dba o, o to, żeby nie tylko historia była ciekawa, ale sam sposób przekazania, pokazania ty, tych różnych obrazów, które tworzą historię.
Podczas spotkania młodzież salezjańska oraz uczniowie gimnazjów trzynaście, piętnaście i dwadzieścia osiem dowiedzieli się wiele ciekawych rzeczy o fenomenie komiksu w krajach francuskojęzycznych.
No, od początku to, były, to, to było po prostu literatura dla dzieci, która się pojawiła no, w normalnych dziennikach na przykład, ponieważ nie, nie było innego, innej formy rozgrywki dla dzieci. Po prostu wydawcy zaczynali, wpadli na ten pomysł, żeby codziennie nadawać kilka, kilka tych obrazów w, w gazetach, wiedząc, że jeżeli dorośli nie będą kupić gazety, jest taka szansa, że dziecko zmusi ojca do, do kupienia gazety po to, żeby zobaczyć te obrazki.
Podczas spotkania profesor opowiadał o okresach powstawania komiksów, które zostały podzielone na trzy części: wczoraj, pomiędzy i dziś.
Każdy komiks, każda, każda manga zupełnie ma jakieś inne przesłanie i, i można chyba przesłać coś dla ludzi i w ogóle takie rzeczy.
Komiks jest dla mnie jakąś formą relaksu, rozrywki, można się odprężyć, ale jednocześnie można się dowiedzieć czegoś o kulturze, o historii i o różnych innych ciekawych rzeczach.
Komiks no jest dla mnie ważną rzeczą, y, ponieważ zawsze w dzieciństwie miałam z nim do czynienia. Tato czytał nam na przykład mi i mojemu bratu na dobranoc, także no jest to taki ważny element, y, taki rodzinny i kulturalny. Podoba mi się w nich to, że na przykład tak dobrze jest przedstawiony ruch, mimo że to jest obraz y, nieanimowany.
Na koniec spotkania prelegent zachęcił zebranych do zapoznania się z pozostałymi komiksami, a jest co czytać, ponieważ liczba całości zbioru sięga dwudziestu tysięcy pozycji.